Jimmy, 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 आजा आजा आजा। Jimmy, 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 आजा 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 रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात पुकारे तुझे सुन, सुना दे वही धुन। Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Jak zdobyć 50 punktów jednym zawodnikiem w trybie MyTeam? Jak zdobyć 60 punktów jednym zawodnikiem w trybie MyTeam? Jak zdobyć 80 punktów jednym zawodnikiem w trybie MyTeam? W tym roku 2K Sport wprowadziło coś, co się zwie Moments Challenges, które pojawiają się co jakiś czas i są to specjalne mecze, specjalne wyzwania dla trybu MyTeam, kiedy coś niesamowitego wydarzy się aktualnie w lidze NBA. Nie jest to oczywiście reguła, ponieważ dostajemy też czasem pakiety świątecznych challenge, tak było na przykład na święta Bożego Narodzenia, ale generalnie wiecie, o co mi chodzi. Co jakiś czas pojawiają się nowe challenge i trzeba spełnić tam jakieś specjalistyczne warunki i bardzo często za te challenge otrzymuje się sporą ilość punktów MT. 5000, 8000, nawet 10 albo nawet i 12 tysięcy punktów MT. Obok takiej ilości nie można przejść obojętnie, więc jak już takie challenge się pojawiają, wypadałoby je przejść, aby zgarnąć te punkty MT, by móc kupić sobie jeszcze lepsze karty. W 90% challenge polegają na tym, aby wziąć tego jednego zawodnika i zdobyć nim naprawdę dużą ilość punktów. Dostaliśmy już wcześniej takie challenge z DeMarcusem Cousinsem, Klayem Thompsonem, Terence Rossem czy Giannisem Antetokounmpo. W tym momencie wczoraj późnym wieczorem otrzymaliśmy challenge z Jimmym Butlerem, ponieważ ostatnio miał naprawdę niesamowity mecz, zdobył 52 punkty, za co zresztą dostał diamentową kartę Moments jako pierwszy zawodnik w lidze. I dziś ten challenge przeszedłem, zdobywając nie tylko 52 punkty, ale troszkę więcej, bo 81. Zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno wielu świeżych, ale pewnie też bardziej doświadczonych zawodników ma problem, aby zaliczyć takie challenge, żeby zdobywać po te 50 punktów jednym zawodnikiem w ciągu jednego meczu, więc dziś pokażę Wam, jak to się robi. Zacznijmy od podstaw, czyli od budowy składu. Akurat w tym challenge'u muszę użyć Jimmy'ego Butlera oraz dwóch zawodników Chicago Bulls. Dwóch zawodników Chicago wrzuciłem na sam koniec ławki, ponieważ oni parkietu nie powąchają. Jimmy Butler jest oczywiście w pierwszej piątce na pozycji centra. Za chwilę Wam wytłumaczę dlaczego. Jeśli chodzi o całą resztę składu, to jest tak. Ławka rezerwowych tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, po prostu wrzuciłem tam jakieś karty, żeby dawały radę, kiedy Jimmy tam odpocznie sobie te 3-4 minuty w meczu.
Jeśli chodzi o pierwszą piątkę, to tak naprawdę interesuje nas, kto będzie grał na jedynce jako rozgrywający oraz kto znajdzie się na pozycji silnego skrzydłowego. Na jedynkę wrzuciłem akurat rubinowego Dennisa Johnsona. Nie jest on jakimś niesamowitym zawodnikiem. Ja akurat go wrzuciłem do tego składu, bo ma aż 15 kontraktów, a że go nie używam, no to sobie akurat wytracę. Pozycje 2 i 3 nie są za bardzo istotne, ale dobrze, gdyby na przykład ci goście umieli bronić. Na pozycję silnego skrzydłowego potrzebujemy silnego skrzydłowego, który będzie sobie radzić z centrami, więc musi być dość szybki, silny i dość wysoki. Akurat mamy tutaj takiego zawodnika, rubinowy Charles Oakley. Można go zdobyć bez większych problemów za uzbieranie bodajże 600 albo 650 kart. Nie pamiętam dokładnie, jaka tam jest liczba, ale generalnie jest on bardzo dobrym zawodnikiem na tą pozycję i akurat do tego challenge'u nam się bardzo przyda. Jimmy Butler jest wrzucony na pozycję numer 5, a to dlatego, ponieważ będziemy tworzyć ogromny mismatch z centrem przeciwników. Jimmy będzie ich wyprzedzał, ponieważ jest od nich dwa razy szybszy, będzie ścinał pod kosz, gdzie center w obronie tak naprawdę nie będzie w stanie za nim nadążyć. Jego szybkość też się przyda w kontrataku, ponieważ wiadomo, że Jimmy Butler pokona drogę do kosza z drugiego końca boiska na pewno szybciej niż brązowy Roy Hibbert. Ja akurat wykorzystałem sobie szafirową wersję Jimmy'ego Butlera, którą zdobyłem w trybie MyTeam Blacktop. Możecie wykorzystać obojętnie jakiego chcecie Jimmy'ego. Wiadomo, że szmaragdowym będzie teoretycznie najtrudniej, ale tak naprawdę ten trik, który wam za chwilę pokażę na zdobywanie punktów, sprawia, że nawet najgorsze brązowe karty byłyby w stanie sobie z tym poradzić. Tak wygląda skład. Przejdźmy do meczu.
So the Bronx will get the first possession.
Jeszcze zanim pokażę wam wszystkie ustawienia, udało mi się tutaj ładnie rozegrać dwie pierwsze akcje. Jimmy otrzymuje piłkę pod koszem i to jest taki troszkę cheese, gra podkoszowa w NBA 2K17 jest nieco zepsuta, rzuty hakiem wpadają bardzo często. W drugiej akcji po prostu zagraliśmy prosty kontratak, Roy Hibbert nie nadążył, więc mecz rozpoczęliśmy wynikiem 4-0. Później przy następnej okazji po prostu wziąłem czas i wprowadziłem te bardzo ważne ustawienia, nad którymi teraz musimy chwilę posiedzieć. Defensywa. Wciskamy Adjustments, czyli kwadrat albo X, po czym wybieramy sobie biegnięcie do kontry, czyli Run in Transition, przesuwamy w prawo oraz ustawiamy, żeby grać fizycznie w obronie, czyli Physical Defense. Następnie wchodzimy w ustawienia w ataku, Adjustments, Push the Pace, dzięki czemu nasz podkoszowy, w tym przypadku Jimmy Butler, będzie ścinał pod kosz, oraz Crash Offensive Boards, w razie czego gdyby jakaś piłka nie wpadła, to wtedy zawsze będziemy mieć dodatkową okazję, być może, jeśli wywalczymy zbiórkę, na kolejną akcję. Następnie wciskamy trójkąt bądź Y, żeby wejść w menu Sets. Ustawiamy sobie Freelance Sets na 5 out, czyli tak naprawdę robimy ogromną przestrzeń pod koszem, żeby nasz Jimmy Butler mógł pod ten kosz ścinać. Oprócz tego wciskamy jeszcze triggerami w prawo albo w lewo, nie pamiętam dokładnie, żeby ustawić opcję Space the Floor.
O co w tym wszystkim chodzi? O to, żeby przestrzeń podkoszowa była wolna oraz dostępna, po to, aby Jimmy Butler mógł wyprzedzać centra przeciwników oraz ich mijać po proste punkty spod samego kosza. A teraz Wam pokażę, jak działa ta magia.
And the chemistry between those teammates. Butler passes to James. Back to Butler.
And boom goes the dynamite.
Slam dunk by Butler.
Co tu się właśnie stało? Jimmy Butler bez większych problemów ominął swojego obrońcę, biegając po aucie, pojawił się sam pod koszem, Roy Hibbert nawet nie był w stanie na niego spojrzeć, otrzymał piłkę, wsadził spod samego kosza. Proste dwa punkty, trwało to może ze 4 sekundy. Jak to zrobić? Wciskamy sobie lewy trigger, czyli L1, a następnie L2, aby wybrać zagrywkę specjalnie pod Jimmy'ego Butlera. Wtedy pojawia się takie menu szybkich zagrywek. Wciskamy wtedy prawego sticka w lewą stronę, wybierając opcję Cut to the Basket <laughs> i Jimmy Butler po prostu ścina pod kosz. Cut to the basket, lekcja angielskiego. W ten sposób można zdobyć zdecydowaną większość punktów w całym challenge'u. Wiadomo, że są takie momenty, w których obrona komputera ogarnie, co się dzieje, wtedy trzeba troszkę improwizować, zagrać ewentualnie coś innego, ale po prostu obrona CPU jest zepsuta strasznie w NBA 2K17 i mówię to po raz kolejny w kolejnym klipie, ale po prostu tak jest, no po prostu obrona komputera jest dziurawa, więc jeśli gramy challenge z komputerem, które w dodatku polegają na tym, aby zdobyć dużą ilość punktów i w nagrodę otrzymujemy dużą ilość MT, no to sorry, ale będę to <laughs> wykorzystywał. Nie chcę podchodzić do tego challenge'u więcej niż raz. Chcę zagrać go raz, zdobyć masę punktów, zdobyć punkty MT oraz wrócić następnie do trybu MyTeam Online albo MyTeam Blacktop, ponieważ no tak naprawdę gra z żywym przeciwnikiem to jest wyzwanie, a nie z komputerem.
They need to be consistent with their effort on the board.
Oczywiście nie zawsze to ścięcie pod kosz będzie nam wychodzić.
You look at the box score, and they're at a definite disadvantage.
Czasem obrońca zdąży do nas dobiec, ale nie zdąży się ustawić w obronie, więc wtedy wystarczy wykonać jakiegoś pump fake'a albo spin pod koszem, wyciągnąć ręce do góry, żeby sfejkować rzut.
Great look, but disappointing with the miss.
Wtedy obrońca wyskoczy albo zrobi jakąś głupią rzecz, a wtedy znów wciskamy przycisk rzutu, wymuszamy faule, więc być może nam piłka ta wpadnie, być może nie, ale na pewno skoczymy na linię rzutów osobistych, więc zawsze będzie ta szansa, aby zdobyć dwa rzuty osobiste albo po prostu nawet zdobyć punkty 2 plus 1. Często też, jeśli będziemy wybijać piłkę po straconym koszu w bardzo szybki sposób, to Jimmy Butler od razu pobiegnie do narożnika na rzut za 3 punkty, a jego obrońca będzie ślamazarnie dopiero wracał do obrony, więc warto wtedy skorzystać z tej okazji, podać mu piłkę, daleką piłkę właśnie na ten narożnik i wtedy Jimmy Butler ma czystą pozycję na kosz.
Jeszcze jeden bardzo prosty trik, który można wykorzystać i tutaj naprawdę nie trzeba nic ustawiać, żadnych zagrywek. Wystarczy używać przycisku ścięcia pod kosz. Na padzie od Playa jest to trójkąt, na padzie od Xboxa jest to Y. To jest ten sam przycisk, którego się używa na przykład wtedy, gdy chce się komuś rzucić alley-oopa. Tylko tym razem nie wciskamy tego przycisku dwukrotnie, bo te alley-oopy no generalnie rzadko kiedy wychodzą, tylko po prostu wciskamy go i przytrzymujemy, jednocześnie nakierowując naszego lewego sticka w stronę Jimmy'ego Butlera. Wtedy nad Jimmym Butlerem pojawi się taka fajna czerwona piłeczka, która sygnalizuje, że on wie, że ma właśnie biec pod kosz. Często obrońcy nawet nie będą w stanie tego załapać, wiadomo, Jimmy Butler jest dwa razy szybszy od centra przeciwników i to są wtedy po prostu mega szybkie i mega proste punkty spod samego kosza. Gdy biegniecie do kontry albo po prostu gdy ścinacie pod kosz, ale widzicie, że przed wami jest już obrońca, to jest jeden bardzo prosty move, którym jesteś w stanie bez większych problemów po prostu pojechać komputer. Polega on na tym, że wciskacie dwukrotnie przycisk rzutu, czyli kwadrat bądź X. Co wtedy robi nasz zawodnik? Wykonuje pivot. W zasadzie to nie jest pivot, tylko to jest raczej obrót z naskokiem, więc po wykonaniu tego obrotu z naskokiem nie będziecie mogli już dalej kozłować. Ale ten jeden obrót wystarcza, aby nasz obrońca kompletnie się pogubił, odskoczył, wyskoczył do góry, więc wtedy mamy albo czysty rzut spod samego kosza po tym pivocie, powiedzmy pivocie, albo mamy po prostu możliwość wymuszenia faulu, ponieważ obrońca już dawno temu wyskoczył, więc wystarczy się na niego nabić i mamy kolejne rzuty osobiste. Oczywiście sami musicie wyczaić te momenty, żeby decydować się, co w tej sytuacji jest najważniejsze. Czy robicie ten trik, że wywołacie szybkie menu oraz ustawiacie cut to the basket, czy po prostu wciskacie ten trójkąt, aby Jimmy Butler samoczynnie automatycznie ściął pod kosz, czy może pojawi się on na trójce. Musicie po prostu obserwować, jak zachowuje się obrona, jak zachowują się zawodnicy. To, co teraz powiem, to jest oczywista oczywistość, ale musicie o tym pamiętać. Wszystko, co robicie, musi być dostosowane do aktualnej sytuacji na boisku. Dlatego to nie jest tak, że jak zrobicie tą zagrywkę, to ona zadziała na 100%. Musicie obserwować, co się dzieje oraz zareagować w najlepszy sposób, aby Jimmy w tym przypadku mógł zdobyć punkt przy najmniejszej linii oporu. W obronie nie musicie się jakoś bardzo męczyć, po prostu sprawiajcie, aby komputer oddawał rzuty z trudnych pozycji oraz walczcie na desce Charlesem Oakleyem, czy tam kogo macie na silnym skrzydłowym, żeby zbierał te piłki w obronie. Jeśli będziecie grać szybkie kontrataki, to wtedy przewaga punktowa zrobi się bez większych problemów. I pamiętajcie, że w tych meczach nie chodzi o to, aby zniszczyć naszego przeciwnika, więc niech oni sobie rzucają te punkty, byleby ich akcje trwały jak najkrócej. W końcowej fazie meczu kompletnie już olewałem obronę, odchodziłem od atakującego, aby oddawał rzuty, albo trafił, albo nie, nieważne. Ważne, żeby akcja skończyła się jak najszybciej, abym mógł po raz kolejny dać piłkę do ścinającego Jimmy'ego.
Tak, no ten trik przyda się Wam praktycznie w każdym takim challenge'u, który polega na tym, żeby zdobyć x punktów danym zawodnikiem. Wystarczy, że wrzucicie go na centra, ustawiacie sobie pod niego szybką zagrywkę cut to the basket. Oczywiście na samym początku meczu robicie kilka ustawień w obronie oraz w ataku, aby zrobić jak najlepsze ustawienie zawodników na boisku i tyle. Kaszka z mleczkiem. W tym przypadku akurat 9000 punktów MT wpadło na moje konto i z tym trikiem tak naprawdę nie musiałem się nawet starać. Jimmy Butler zdobył w tym meczu 81 punktów na całkiem solidnej skuteczności. Mam nadzieję, że ten poradnik się Wam przydał. Jeśli tak, zostawcie lajka, dajcie znać znajomym, którzy też grają w NBA 2K17. Zasubskrybujcie, ponieważ 2017 zapowiada się naprawdę fajnie i będzie dużo fajnych materiałów. Pozdro, z tej strony Keepthebeat. Cześć!